Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodziców oraz potrzebom ich dzieci, w Niepublicznym Przedszkolu Językowym Akademia Malucha w Lubaniu powstało zupełnie nowe, wyjątkowe miejsce. Miejsce stworzone z myślą o wszystkich wychowankach przedszkola, w którym każdy mały akademik odnajdzie odrobinę szczęścia i radości. Mowa o nowo powstałej na terenie placówki sali gimnastycznej, gdzie przedszkolaki mogą ćwiczyć pod czujnym okiem wykwalifikowanej kadry pedagogów i instruktorów. Na podopiecznych przedszkola czekają grupowe zajęcia sportowe, zespołowe gry i zabawy oraz indywidualne ćwiczenia z wykorzystaniem specjalistycznego sprzętu. Mali i duzi akademicy w sali sportowej uczestniczą w zajęciach jogi, gry w piłkę nożną, zajęciach rehabilitacyjnych i korekcyjnych oraz w zajęciach na trampolinach.
Bardzo się cieszę, że joga staje się coraz bardziej popularna w przedszkolach i szkołach, że rodzice doceniają fakt, że dziecko potrzebuje chwili zatrzymania i uspokojenia się. Joga w przedszkolu to jest wspaniała okazja do tego, żeby dziecko nauczyło się świadomego oddechu, nauczyło się, że życie to nie jest tylko rywalizacja i pogoń, nauczyło się współpracy w grupie i pomocy drugiemu dziecku. Bardzo się cieszę, że tutaj w tym przedszkolu są stwarzane przepiękne warunki do tego, żeby móc prowadzić jogę dla dzieci i cieszę się, że rodzice są otwarci na tego typu aktywność. Joga nie uczy rywalizacji, uczy szacunku do drugiego człowieka, uczy świadomości oddechu, pięknej koordynacji ruchu i balansu, co jest bardzo potrzebne dla naszych dzieci, które żyją w coraz bardziej zapędzonym życiu i bardzo, coraz bardziej szybkim życiu.
Zajęcia rehabilitacyjne i korekcyjne z dziećmi prowadzi doświadczona fizjoterapeutka Beata Kurant.
Prowadzone tu ćwiczenia ogólnokondycyjne, ćwiczenia elongacyjne, ćwiczenia przeciw płaskostopiu oraz wszelkiego rodzaju ciekawe gry i zabawy mają na celu aktywizację ruchową przedszkolaków poprzez zwiększenie ruchomości wszystkich stawów, wzmocnienie siły mięśniowej, co wpływa na poprawę kondycji dzieci oraz rozwój fizyczny dziecka. Chcemy w sposób bezpieczny i ciekawy zachęcić dzieci do aktywności ruchowej, jak również czerpania radości z uprawiania sportu, co ma ogromny wpływ na prawidłową postawę ciała dziecka oraz do pobudzenia wszystkich procesów rozwojowych.
Pamiętajmy jednak, że prowadzone tu zajęcia gimnastyczne są tylko wstępem i zachętą do tego, aby rodzice spędzali jak najwięcej czasu ze swoimi kochanymi dziećmi, uprawiając ciekawy i interesujący sport poza naszą salą.
Kadra Akademii Malucha doskonale wie, że ruch bardzo korzystnie wpływa na rozwój dzieci. Rozwija wyobraźnię orientacyjną, pamięć ruchową, uczy poruszania się w przestrzeni, kształtuje świadomość własnego ciała i wiele, wiele innych, których nie sposób zliczyć. Chłopcy bardzo chętnie uczestniczą w zajęciach piłki nożnej, które prowadzi trener piłkarski Maciej Sobolewski.
Są to zajęcia ogólnorozwojowe dla dzieci w wieku przedszkolnym. W tym momencie piłka nożna jest najbardziej popularnym sportem w Polsce, dlatego poprzez piłkę nożną staramy się wprowadzić dzieciom zajęcia ruchowe, tak aby nie siedziały przed komputerami, tylko wychodziły na świeże powietrze, na salę i ruszały się razem z piłką. Czy to piłka nożna, czy to piłka jakakolwiek inna. Ważne, aby dzieci po prostu ruszały się.
Poprzez oddanie do użytku sali sportowej akademicy zyskali miejsce, z którego mogą swobodnie korzystać podczas pobytu w przedszkolu. Nowa sala sportowa wyposażona jest w urządzenia i sprzęty dostosowane do potrzeb rozwojowych dzieci w każdym wieku przedszkolnym. Można tutaj korzystać między innymi z atlasów, rowerków, bieżni, ciężarków, drabinek, ścianek wspinaczkowych, piłek terapeutycznych. Zarówno maluchy, jak i starszaki korzystające z wyposażenia sali czują się swobodnie i komfortowo. Mogą bez obaw uprawiać aktywność fizyczną, ponieważ wszystkie sprzęty zawierają niezbędne certyfikaty bezpiecznego użytkowania. Dzięki nowej sali sportowej cała kadra przedszkola pragnie nauczyć dzieci czerpania przyjemności z aktywności ruchowej i zdrowego stylu życia, w którym główną rolę odgrywa sportowa rozrywka. Dyrektor, nauczyciele i pozostali pracownicy chcą, aby dzieci zdobyły nowe doświadczenia, zintegrowały się, nabrały pewności siebie. Wszyscy starają się, aby atrakcyjność zajęć była dopasowana do indywidualnych potrzeb każdego dziecka i tempa jego rozwoju. Sala sportowa jest i będzie na pewno efektywnie wykorzystywana każdego dnia. Przedsięwzięcie zostało zrealizowane w oparciu o przedszkolny autorski projekt pod nazwą W Akademii Malucha żyjemy bezpiecznie i zdrowo na sportowo. Warto podkreślić, że nie byłoby tej nowoczesnej sali, gdyby nie zaangażowanie Rady Rodziców, która z chęcią wsparła finansowo cały projekt. Dyrektor, pracownicy i wychowankowie przedszkola serdecznie dziękują za okazaną pomoc i wsparcie.